Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jeśli masz zamiar przystąpić do praktycznego egzaminu na prawo jazdy, przeczytaj ten artykuł. Zebraliśmy dla Ciebie kilka przydatnych wskazówek na temat tego, czego nie robić podczas praktycznego egzaminu na prawo jazdy, abyś mógł spróbować zdać go za pierwszym razem. Praktyczny egzamin na prawo jazdy, co robić? O ile nie trafisz na bardzo wspaniałomyslnego egzaminatora, wystarczy jeden błąd podczas egzaminu praktycznego, aby nie zdać prawa jazdy kategorii B i musieć czekać na kolejne szanse. To zrozumiałe, że jesteś zdenerwowany i zaniepokojony, ale pamiętaj, że niepokój może spowodować popełnienie błędów, nawet trywialnych, które zagroziłyby powodzeniu testu. Aby przybyć bardziej zrelaksowanym w wielkim dniu, bardzo przydatne jest ćwiczenie jazdy samochodem tak często, jak to możliwe, wypróbowując najróżniejsze sytuacje na drodze, miasto, drogi pozamiejskie, autostrada, zła pogoda itp. Postaraj się również, aby zbadała cię osoba, która oceni cię, tak jak zrobi to egzaminator, aby ocenić twoje przygotowanie i przystęp do egzaminu na prawo jazdy tylko wtedy, gdy czujesz się wystarczająco pewny, że go zdasz, aby uniknąć marnowania czasu i pieniędzy. Krótko mówiąc, jeśli niedawno pomyślnie zdałeś test teoretyczny na prawo jazdy kategorii B i z niecierpliwością czekasz na dzień poświęcony testowi praktycznemu, prawdopodobnie wiesz już, co robić, ale chcielibyśmy wskazać, czego absolutnie nie robić. Praktyczny egzamin na prawo jazdy, czego nie robić. Aby wiedzieć, czego nie robić na egzaminie praktycznym na prawo jazdy kategorii B, chcielibyśmy wskazać najczęstsze błędy popełniane na tym egzaminie. Przede wszystkim zaczynamy od zapominalstwa. Najpoważniejszym z nich jest pozostawienie dokumentów i lub pozwolenia na naukę w domu. Bardzo poważne jest również nienoszenie okularów, jeśli lekarz zaświadczył, że ich potrzebujesz. Nie zapomnij wiedz dokumentów i okularów. W praktyce należy uważać na sposób wsiadania do samochodu i pamiętać, że bardzo poważnym błędem jest niezapięcie pasów bezpieczeństwa, a następnie niewyregulowanie odległości fotela od kierownicy i kata lusterek. Jeśli są one już ustawione we właściwej pozycji, udawaj, że i tak je wyregulowałeś. Kiedy przychodzi czas na start, poważnym błędem jest niepoproszenie egzaminatora na tylnym siedzeniu o przesunięcie się, jeśli ogranicza on widoczność, ale także wjechanie na pas ruchu bez uprzedniego włączenia kierunkowskazu, strzałki lub spojrzenia w lusterka. Zbliżanie się do znaku stop poprzez zmniejszenie prędkości bez zatrzymywania się, ale także robienie tego zbyt późno, po przekroczeniu linii zatrzymania oznaczonej na asfalcie, może również kosztować utratę prawa jazdy w praktyce.
Nie używaj też zbyt energicznie hamulca, ponieważ ryzykujesz zdenerwowanie egzaminatora. Oczywiście nie należy przekraczać dozwolonej prędkości i pamiętać o zaciągnięciu hamulca postojowego lub ręcznego podczas zatrzymywania samochodu. Ostatnia rzecz, której nie należy robić, rób wszystko, co mówi egzaminator, nawet jeśli jest to rażąco błędne. Uważaj na tego rodzaju pułapki. Jeśli na przykład powiesz, aby zdać z pomarańczowym kolorem, nie rob tego, zachowaj spokój i wyjaśnij, dlaczego zdecydowałeś się zignorować jego radę. A WordPress Commenter Hello World.